Hej, to jest moja poranna rutyna. Ja sobie nagrywałam, ale coś nie wyszło. Mam takie spodnie i taka koszulka. Teraz będziemy sobie robić skincare. Okej. Okay. To coś. Nie, fajne to jest. Polecam na święta dostałam, więc nie wiem, od czego to. Okej, mam już nałożony ten jaja kulturowy, <clears throat> kultowy krem oliwkowy, cera sucha i normalna, bardzo polecam, jest wyspą. Teraz na włoski. Dobra. Powinno być ok. No tak. Cień. Jakiś jest lekki, wakacyjny. I się zastanawiam nad różowym, a żółtym. Wcale się nie zastanowiłam. Dobra. Będzie ten, trochę tego. Ok, make-up mam zrobiony. To jest taki błyszczyk z misiem. Tutaj jest coś napisane. Master nie wiem, coś tam jest. Jak ktoś to ma, to może wiedzieć. Okej. No i w sumie to takie, no, nie. I, o, moja skończyła. Okej. I teraz sobie coś tam porobimy. Nie wiem jeszcze co, ale coś wymyślę. Okej, dobra, mam tak. Tylko skąd? Kartka. Puszczę ją. Tak.
Następnie ten, zobaczcie, tak macie. I tak składacie, żeby tutaj było tak przestrzeni. Ok. I ten łuk tutaj, ten, który jest pusty, składacie podobnie, ale w drugą stronę. Ok, i ten łuk też składacie. Aby to wyglądało tak. Teraz musicie to, które jest tutaj zakryte, znowu złożyć na to. Ok, jeszcze to też od serca składacie tu i to przykleimy. Dobra. Mi chodziło z tym odstające. Dobra. I to składacie. Ok. No i teraz to sklejacie tutaj klejem. Obojętnie jaki ja mam klej w sztyfcie. Dobra, i teraz tą część też przyklejacie. Klejem też. Nie taśmą.
Taśmą będzie lepiej.
Okay. Jeszcze raz. Okej, powinno powstać takie coś, do którego da się coś włożyć. Okej, tak. To tak ozróbcie, to zrobicie. <clears throat> Dobra, i do środka sobie włożycie tam, jakie chcecie rzeczy. Albo dobra, nie. Jak ktoś oczywiście umie, to zrobimy. Już.
Po prostu zawijacie, ale jeszcze trzeba to pomalować.
Albo po prostu wziąć kolorową kartkę.
Albo właśnie możecie wziąć kolorową kartkę. Chyba tak zrobię.
Może zrób przerwę.
No to jednak nie zrobię z kolorową.
Ale nie trzeba tego kolorować.
Okej.
Musi być tak bardzo dokładnie.
No. Musi być po prostu dokładnie. Po prostu byle jak.
Ojej.
Okej, worek po prostu wygląda tak. Jak pomazany papier.
Daj, mogę ci założyć.
Okej, no i narysujcie takie coś.
Tego końcowego już nie
I teraz po tym kształcie mamy sobie to wyciąć.
Dobra, rób sobie jak chcesz, żeby było brzydko.
Dobra, w środku macie zrobić takie coś. I zawijać coraz większe pętelki. <clears throat> Muszę to sobie przykleić. No nie, już nie robimy.
A daj to.
Dobra. Po prostu do środka sobie coś tam włóżcie. Jak macie prawdziwe róże, no to możecie. Bo na słodycze możecie. To będzie na tyle. Pa! Widzimy się później.